Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Cieszę się bardzo, że mogę tutaj być z Wami i mówić, opowiadać. Ostatnio zauważyłam wzmożoną aktywność, jeśli chodzi o filmy na temat studiów za granicą, studiów w Niemczech. Stąd też właśnie pojawiam się tutaj, żeby o tym powiedzieć, a na te tematy mam dość dużo do powiedzenia, ponieważ kilka miesięcy temu właśnie skończyłam studia w Niemczech i bardzo chętnie podzielę się moimi doświadczeniami i wrażeniami, jeśli chodzi o te studia. Chciałabym Was również bardzo zachęcić do studiowania za granicą, ponieważ z tymi możliwościami, które mamy obecnie, mam na myśli otwartość na świat, nie kwestie z koronawirusem, bo tutaj niestety jesteśmy chwilowo ograniczeni, ale mam nadzieję, że już w przyszłym roku czy w przyszłych latach będzie to dla Was możliwe i tak samo jak ja będziecie mogli bądź mogły zacząć przygodę ze studiami za granicą. Pytania, które najczęściej mi zadajecie, dotyczą moich wrażeń, tego, jak mi się podobało, czy żałuję, czy nie żałuję, czy powtórzyłabym moje studia za granicą. Otóż nie żałuję, oczywiście nie żałuję mojej decyzji. Była to najlepsza decyzja, jaką mogłam podjąć i bardzo się cieszę z tego względu, ponieważ zawsze myślałam o tym, żeby pójść na studia za granicę, żeby rozwijać się pod względem znajomości z innymi osobami z całego świata, żeby uczyć się nowych języków. To są kwestie, które najbardziej zachęcały mnie właśnie do podjęcia tej kwestii. I pod tym względem wszystko się sprawdziło. Wszystko odbyło się właśnie tak, jak sobie to wyobrażałam. Nauczyłam się języków, poznałam mnóstwo ludzi, dlatego było to niesamowite doświadczenie i oczywiście, że nie żałuję, było świetnie. Czy zrobiłabym to jeszcze raz? Czy poszłabym na studia do Niemiec? Raczej nie. Myślę, że nie chciałabym kontynuować studiów w Niemczech. To jest kwestia na następny film, jeśli chcielibyście się o tym dowiedzieć. Jeśli nie, to nie. Ale również o tym chętnie powiem. Podobało mi się, oczywiście, że mi się podobało i chciałabym, dlatego o tym tak chętnie mówię, oczywiście. W kolejnym filmie zamierzam odpowiedzieć na Wasze pytania, które dostałam już w komentarzach czy w wiadomości.
Ale również zachęcam Was do tego, żebyście pod tym filmem zostawiły komentarze z pytaniami Waszymi. Może jakieś szczegółowe pytania na temat tego, jak się studiuje w Niemczech, ale nie tylko. Mogę również powiedzieć o studiowaniu ogólnie za granicą. Wiem, że osoby, które studiują w różnych krajach, mierzą się tak naprawdę z tymi samymi problemami. Ja również mam doświadczenie z Hiszpanii, także mogę porównać studiowanie w Hiszpanii, w Niemczech, w Polsce. <laughs> I bardzo chętnie o tym poopowiadam i odpowiem na Wasze pytania. Okej, w takim razie do zobaczenia w następnych filmach i tak jak mówiłam, bardzo się cieszę, że mogę tutaj być i odpowiedzieć na Wasze pytania. Pa!